Gdyby twoje komórki miały kosmetyczkę, nosiłyby ją w torebce, ale nie na zmarszczki, tylko na przetrwanie, bo bez ochrony starzeją się szybciej niż aplikacja randkowa. Smog, stres, ultraprzetworzona dieta to codzienny atak wolnych rodników. Twoje komórki są jak dom bez alarmu i właśnie wtedy wchodzi ona. Witamina E to nie kosmetyk, to antyoksydacyjna tarcza. Chroni Twoje komórki przed stresem oksydacyjnym, wspiera płodność, układ rozrodczy, a nawet mózg. Bez niej szybciej się starzejesz, dosłownie. Ale uwaga, nie każda E działa. Syntetyczna forma tanich suplementów to tylko cień jej prawdziwego potencjału. Twoje ciało rozpoznaje tylko naturalne, aktywne formy z jedzenia lub z bioaktywnych ekstraktów. Chcesz dać swojej skórze i komórkom realne wsparcie? Postaw na suplementację nowej generacji z technologią, która działa. Zielona rewolucja zaczyna się tu. Sprawdź link pod filmem i zacznij dbać o siebie od środka.